Cześć, tu Bartek z Twoje Drzwi do Amazon. W każdym roku narzędzia na Amazonie ulegają znaczącej aktualizacji. W dzisiejszym odcinku omówię Wam, jakie nowe narzędzia i nowe mechanizmy zostały dodane do Amazon P P C w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Zaczniemy sobie od podstawowej funkcji, jaką są audience'y. Amazon w odpowiednim momencie, za każdym razem, kiedy przetestuje już coś na narzędziu, jakim jest D S P, czyli Demand Side Platform, która to jest narzędziem, e, wspierającym profesjonalnych marketingowców na Amazonie, przerzuca pewne narzędzia bezpośrednio z powrotem do Advertising Console. Jednym z takich narzędzi są właśnie audience'y. Te audience'y wzięły się tak naprawdę z Amazon Marketing Clouda, na którym to możecie budować sobie odpowiednie grupy docelowe i potem kierować tą reklamę do grup docelowych. Nie wiem, czy widzicie, co się dzieje na Amazonie. Amazon idzie bardzo mocno w kierunku tego, żeby zmienić nacisk ze słów kluczowych na konkretne, e, grupy odbiorcze. Te grupy odbiorcze w pewnym momencie zastąpią nam prawdopodobnie konkretne słowa kluczowe w egzakcie, w broadzie lub w phrase'ie, a zostaną zastąpione po prostu semantycznym wyszukiwaniem, potrzebami klienta oraz grupami tych klientów. Dzisiaj to, co widzimy, to pojawienie się nowej opcji w ramach każdej kampanii, która to właśnie ma nazwę Audiences. I w ramach tych Audiences Amazon stworzył na potrzeby tak naprawdę podstawowej reklamy marketingowej w ramach Am-, Amazonu, w ramach P P C, trzy grupy odbiorcze. Te grupy odbiorcze to nic innego jak grupy ludzi o pewnych zachowaniach związanych z waszymi produktami. W każdym roku takie nowości, które pojawiają się na Amazonie, jeżeli tego nie śledzicie, jeżeli nie wdrażacie tych zmian, to tak naprawdę jesteście bardzo mocno do tyłu. I tutaj muszę wam o tym bardzo konkretnie powiedzieć. Na Amazonie każde nowe rozwiązanie to tak naprawdę możliwość wykorzystania czegoś, co jest dużo powyżej oczekiwań. Czyli innymi słowy, każde nowe rozwiązanie daje dużo wyższe możliwości, dużo większy zwrot z inwestycji, dlatego że Amazon potrzebuje do przetestowania tego narzędzia jak najlepszej ilości, największej ilości właściwie, e, ruchu, a przez to ten ruch jest albo tańszy, albo bardziej konwertujący, albo lepiej i łatwiej się nim steruje. I tutaj właśnie mamy do czynienia z jednym z takich narzędzi, jakim jest właśnie Amazon Audiences. Mamy trzy audience'y. Jeden to jest High Likelihood to Purchase Based on Recent Shopping Activity. I jak zawsze na Amazonie, kiedy najedziecie na literkę I, będziecie mieli wytłumaczenie, co to w ogóle może znaczyć. W dużym skrócie, jeżeli macie do czynienia z algorytmem na Amazonie, to ten algorytm podpowiada produkty, bazując na historii wyszukiwania. Tutaj w ramach advertisingu, w ramach Amazon P P C mamy dokładnie bardzo podobną sytuację. Jeżeli przeglądacie konkretne produkty, jeżeli wasi klienci przeglądają konkretne produkty, a wy wybierzecie sobie, że chcecie kierować do tych ludzi tą reklamę, czyli macie, powiedzmy, w swoim asortymencie myszki gamingowe. Jeżeli ktoś przegląda myszki, ktoś przegląda klawiatury gamingowe, komputery gamingowe, monitory gamingowe i tak dalej, to jeżeli wybierzecie tą opcję, to bazując na historii wyszukiwania, czyli tak jak tutaj jest napisane based on the recent shopping activity, będzie dostosowywany bid, będzie dostosowywana ta reklama do konkretnej grupy odbiorczej. Czyli jeżeli sprzedajecie myszki, a ktoś oglądał te wszystkie produkty, które wcześniej wymieniłem, to jeżeli ustawimy sobie tą reklamę, w tym wypadku właśnie High Likelihood to Purchase based on recent shopping activity, i zwiększymy tutaj ten procent, na przykład sto, dwieście do dziewięciuset procent, dokładnie tak samo jak w bid adjustmentach, to dotrzemy do tej grupy odbiorczej i zostanie podniesiony bid, bazując właśnie na tej historii. Drugą opcją jest Clicked or Added Brand Product to a Cart. Jeżeli sprzedajecie markę, która jest e, wielokategoriowa, albo która posiada w swoim asortymencie produkty do, do sprzedaży, bądź też sprzedajecie produkty, które się często zużywają. Na przykład my sprzedajemy folię stretch, taśmy, opakowania różnego rodzaju, tego typu kwestie, to jeżeli wybierzemy opcję Clicked or Added Brand Product to a Cart, to jeżeli klient wybrał inny produkt waszej marki i dodał go do koszyka, bardzo ważna informacja, niekoniecznie musiał go kupić, to jest bardzo, bardzo ważne, żeby to zrozumieć, dodał te produkty do koszyka, to jeżeli ustawicie tą opcję i zwiększycie tutaj ten bid adjustment, to automatycznie zostanie zwiększona szansa na to, że wasza reklama wyświetli się takiemu użytkownikowi, który historycznie dodał wasze produkty do koszyka. Trzecia opcja to jest Purchased Brand Product, czyli odwrotnie do poprzedniej, nie tylko dodał go do koszyka, ale też zakupił. Bardzo adekwatne porównanie, natomiast zdecydowanie jest to węższa grupa o zdecydowanie większej konwersji i zdecydowanie większym buyer intencie. I to są trzy grupy, na które bardzo jasno warto zwrócić uwagę. My na przykład korzystamy tutaj dla ko- na, na potrzeby tej reklamy z historycznej wyszukiwań różnego rodzaju produktów, które są w danej kategorii, tak żeby wyświetliły się nasze produkty. W tym wypadku są to po prostu folie stretch. Czyli jeżeli klient przegląda produkty opakowaniowe, być może konkurencji, być może porównywalne z tej kategorii, ale inne do naszego, i Amazon stwierdzi, hej, wybrał już do tej pory taśmy, wybrał już do tej pory pędzle, będzie potrzebował na przykład folii stretch do owinięcia mebli, to my wyświetlimy mu tą folię stretch. I wtedy właśnie pojawia się ta reklama. I tak jak widzicie, reklama ta osiąga naprawdę dobre wyniki, bo w tym wypadku mamy za czterysta euro zainwestowane w marketing ponad dwa tysiące, około dwa tysiące sprzedaży na A C O S-ie dwudziestojednoprocentowym.
Przypominam Wam, że na nasz YouTube właśnie wpadło szkolenie z Akademii P P C od podstaw do średnio zaawansowanego specjalisty marketingu na Amazonie. Materiał jest dostępny dla wspierających, dlatego wejdźcie na nasz kanał, kliknijcie wspieram i możecie mieć dzięki temu dostęp do naszego szkolenia. Kolejnym aspektem, który Amazon wprowadził w ostatnim czasie, jest Amazon Business Placement. Jak wiecie, na Amazonie mamy tak naprawdę dwa rodzaje klientów. Jedni to klienci tak zwani zwykli customerzy, w takiej formie, jak widzicie teraz na ekranie, to jesteśmy najzwyczajniej na Amazonie dla klienta indywidualnego. Natomiast kiedy wejdziemy sobie na Amazon kropka D E na moim koncie, jest to konto biznesowe, to jak widzicie nazywamy tutaj Amazon Amazon Business. I klienci, którzy kupują na Amazon Business, mają dostęp do dodatkowych obniżek, mają możliwość kupowania na termin, na termin nawet dziewięćdziesięciodniowy oraz szereg innych korzyści. Ale my jako sprzedawcy mamy możliwość dotarcia do takich klientów bezpośrednio przez adjustment konkretnie do tej grupy klienta, którzy to właśnie korzystają z platformy, jaką jest Amazon Business. I tutaj jak zobaczycie, za trzysta dwadzieścia dwa euro mamy też około dwa tysiące euro sprzedaży w ostatnich siedmiu dniach. Mamy tutaj bezpośredniego adjustmenta tylko i wyłącznie dla klientów biznesowych, którzy weszli w tę kampanię i którzy zakupili produkty albo będą chcieli kupić produkty tylko i wyłącznie za cenę biznesową. Być może będą to bulki, być może będą to jakieś pakiety produktów. Będzie to na pewno zdecydowanie, e, bardziej zdecydowany klient w kontekście mojego produktu, ponieważ jest to produkt typowo kierowany pod klienta biznesowego. Tutaj mamy do czynienia na przykład z sześcioma, sześć razy rolka stretchu. Kiedy sprzedajecie produkty, które nie są bezpośrednio dla biznesu, na przykład sprzedajecie, tak jak wcześniej opowiadałem, myszki gamingowe, no to tutaj placement bezpośrednio dla biznesu nie będzie miał już takiego dużego sensu. Natomiast warto tutaj zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Wszystkie te adjustmenty, one się do siebie dodają. Czyli jeżeli macie adjustmenta w tak zwanym all placement na top of the searchu na sto procent, a do tego dodacie Amazon Placement Business na dwieście procent i do tego weźmiecie jeszcze audience, na przykład tak jak w tym wypadku ja mam tutaj ustawione na trzydzieści procent, to jeżeli będzie to klient, który będzie klientem biznesowym, będzie miała mu się wyświetlić reklama na top of the searchu, a do tego będzie on z mojej grupy odbiorczej, która przeglądała już produkty historycznie tak, że mój produkt pasuje do jego, e, profilu, no to tak jak tutaj widzicie, możliwość osiągnięcia wartości jest sto plus dwieście plus trzydzieści, czyli łącznie aż trzysta trzydzieści procent jesteśmy w stanie podbić tego bida, żeby dotrzeć do tego konkretnego klienta. Zresztą możecie zobaczyć, że w tym wypadku te trzydzieści procent doprowadziło do tego, że C P C na tym produkcie to pięć dziewięćdziesiąt sześć centów, gdzie tak naprawdę na all placemencie nie będzie to się bardzo mocno różniło. Mamy tutaj pięć trzydzieści cztery.
Ze względu na to, że tam mamy jeszcze te podbicie o dodatkowe trzydzieści procent i mamy konkretnego klienta, który już wyszukiwał produkty z tego konkretnego asortymentu.
Znów za niska marża, znów kampanie nie domagają. Amazon niby działa, ale nie tak jak powinien. Jako sprzedawca z obrotem pięćdziesiąt tysięcy euro miesięcznie wiesz, że da się to zrobić lepiej. Masz potencjał, masz produkty, tylko brakuje jednego – czasu. Tak, czasu. Około dwadzieścia godzin. Tyle potrzeba, żeby to naprawdę ruszyło z miejsca. Dlatego w Amzteam Pro dajemy Ci te dwadzieścia godzin bezpłatnie. Realna praca na Twoim koncie. Bez teorii, bez ściemy, to test współpracy, a nie próba. Ty poświęcasz dziesięć minut na wypełnienie formularza, my w zamian oferujemy Ci dwadzieścia godzin pracy na Twoim koncie. Zobacz, jak działamy, zrób test. Sprawdź teraz na liczbach, na swoim Amazonie. Masz produkty z potencjałem, my pokażemy Ci, co naprawdę działa.
Kolejną rzeczą, jaką Amazon w ostatnim czasie wprowadził, to w ramach tak zwanego targetingu, czyli ustalenia słów kluczowych, na które chcemy pozycjonować swoją reklamę, podał nam w tym momencie performance, czyli innymi słowy, jakie wartości jesteśmy osi- w stanie osiągnąć, ilu klientów jesteśmy w stanie uzyskać, posiadając konkretną wartość bida, czyli konkretną stawkę, za którą w tym momencie chcemy wyświetlić nasz produkt. I tak jak widzicie tutaj na ekranie, mamy dwa przypadki. Mamy stretch folię i stretch folię. Jak widzicie, tutaj mamy bida potencjalnie siedemdziesiąt dziewięć centów, ale C P C osiągamy nawet na poziomie pięć euro i dwudziestu ośmiu centów. Dlaczego? Dlatego, o czym wspomniałem wcześniej, czyli trzysta trzydzieści procent bida, a w tym wypadku mamy tutaj strategię up and down, czyli nawet czterysta czterdzieści pro-, czterysta trzydzieści procent tego bida jest możliwe, żeby osiągnąć konkretną, e, konkretną klientelę. I teraz, kiedy klikniemy sobie w Show Performance Estimates, to wyświetli nam się taki bardzo ładny i przyjazny potencjalnie wykres, który pokaże nam, przy jakim konkretnym bidzie mamy szansę na jakie tygodniowe, weekly w tym wypadku, na jakie tygodniowe wyświetlenie. I tutaj widzicie od razu automatycznie, jaki potencjał ma poten-, po-, to konkretne słowo kluczowe. Tak jak w tym wypadku widzicie stretch folien, czyli potencjalnie folię stretch, przy bidzie dwa i dziesięć centa mamy możliwość dotarcia do potencjalnie dwóch tysięcy klientów, w-, e, wygenerowanie dwóch tysięcy impresji w ciągu mm, tygodnia. Natomiast kiedy wejdziemy sobie w słowo kluczowe stretch folie, czyli bezpośrednio tak jak powinno być ono pisane, tak jak w tym wypadku widzimy, mamy zdecydowanie mniejsze wartości, co automatycznie pokazuje nam, jak klienci sz-, e, częściej wyszukują te produkty i jaki potencjalnie jest ten tak zwany buyer intent. Coś, o czym mówię bardzo często w swoich materiałach, czyli innymi słowy, na jakim słowie kluczowym mamy większą szansę na to, że klient zakupi dany produkt. I tutaj możecie zobaczyć, że na stretch folię mamy tylko dwie sprzedaże, a na stretch folien mamy w tym okresie dwadzieścia cztery sprzedaże. Ale to nie wszystko.
Ponadto mamy też informację, przy jakim tak naprawdę bidzie mamy taką wartość break-even. Mamy taką wartość, której już podbijanie tego bida nie będzie przekładało się na jakieś konkretne wartości. Tutaj jak zobaczycie sobie, to przy dziewięćdziesięciu i dziewięćdziesięciu jeden centach, czyli jeden cent różnicy, mamy dokładnie tą samą wartość. Natomiast potem, żeby osiągnąć wartość tysiąca stu, musimy podbić już tego bida o ponad dwadzieścia centów, dokładnie dwadzieścia trzy centy. Potem o trzydzieści trzy centy, żeby osiągnąć kolejne czterystu, kolejnych czterystu klientów i potem już sześćdziesiąt centów, żeby osiągnąć kolejnych dwieście klientów. Więc widzicie, że automatycznie za tą ceną, którą tutaj płacimy, za tym bidem, jest konkretna ilość potencjalnych klientów. I bardzo ważne jest to, żeby mocno wyestymować, czy warto docierać do tej ogromnej grupy odbiorczej, czy być może w grupie odbiorczej za dziewięćdziesiąt jeden centów jest już nasz klient, a to, czym musimy tak naprawdę walczyć, to placementem, czyli ustawieniem tej reklamy w wynikach wyszukiwania. Bo oczywiście placement podbije nam bida w pewnym sensie, podbije nam C P C, natomiast on podbije tylko w sytuacji, kiedy będzie się to zgadzało ze strategią, którą tutaj przyjmujemy. dziewięćdziesiąt jeden centów w tym wypadku, czy siedemdziesiąt dziewięć centów w tym wypadku, to jest ten podstawowy bid. Natomiast to, co my zmieniamy placementem, to jest potencjalnie wyświetlenie tej reklamy w konkretnych miejscach dla konkretnego klienta. Dlatego też samym bidem nie należy się w tym wypadku sugerować. W tym wypadku Amazon bardzo mocno nakierowuje, e, tak naprawdę kampanie marketingowe coraz bardziej na dostosowanie placementu, czyli położenia reklamy na słowie kluczowym dla konkretnego audience'u, czyli to, o czym wcześniej wspominałem, żebyście pamiętali, że to klient dzisiaj ma znaczenie, a nie słowo kluczowe ma znaczenie. Generalnie słowo kluczowe nigdy nie miało znaczenia, natomiast bardzo długo było w ten sposób komunikowane, bardzo długo tak naprawdę byli uczeni wszyscy specjaliści od Amazonu, że ważne jest to, jakie to jest słowo kluczowe. Nie. Ważne jest to, jaki jest audience, jaki jest, jacy są klienci, którzy kryją się pod tym słowem kluczowym i coraz więcej narzędzi dostajemy do tego, żeby właśnie tą konkretną rzecz zmierzyć. Bardzo ważną zakładką jest zakładka Budgets, e, czyli innymi słowy budżety. Bardzo wielu z Was zapomina o niej bardzo często, e, że ta zakładka tak naprawdę jest podstawą do tego, żebyście byli w stanie określić, czy wasze kampanie performują na optymalnym poziomie, czy też wymagają dodatkowego budżetu, żeby performować. Pamiętajcie o tym, że jeżeli macie kampanię, która ma powiedzmy dziesięć euro budżetu, dobrym przykładem jest ta z góry tej, tego konkretnego przykładu, i ta kampania ma bidy potencjalnie, zaraz sobie zobaczymy, jaką tutaj mamy wartość cost per click. Musimy sobie tylko tutaj to odpalić.
Dodatkowe wartości, żebym widział, jak to wygląda. Czyli jeżeli ja mam budżet na poziomie dziesięć euro, a moja wartość kliknięcia to jest jeden euro i dwanaście centów, no to jestem w stanie osiągnąć maksymalnie dziewięć takich kliknięć w ciągu dnia. Więc moje prawdopodobieństwo do tego, że ta kampania będzie sprzedawała optymalnie, jest bardzo niewielkie. To, co widzicie w tym wypadku, to average time in budget. Average time in budget to jedna z najważniejszych kolumn, jeżeli chodzi o to menu, ze względu na to, że pokazuje wam, jak ta kampania jest w stanie performować w ciągu całego dnia, czyli w ciągu dwudziestu czterech godzin i w którym momencie tak naprawdę wypada z niej budżet. Jeżeli tak jak w tym wypadku mamy budżet na poziomie siedemdziesięciu siedmiu procent, to nie znaczy, że starczy to on zawsze na siedemdziesiąt siedem procent dnia. To znaczy, że są dni, w których jest w stanie ten budżet zakończyć się już o godzinie dwunastej, trzynastej, a są dni, w których tak naprawdę starczy na cały dzień. Więc bardzo ważne jest to, żeby zwracać uwagę, co Amazon nam podpowiada. Pamiętajcie o tym, że to są estymacje, rekomendacje budżetowe to są estymacje. Bardzo mocno zachęcam Was do tego, żebyście podnosili te budżowe, budżety adekwatnie do tego, co możecie osiągnąć. Tak jak w tym wypadku, my osiągamy tutaj około dziesięciu kliknięć, a utraciliśmy od czterdziestu do stu dwudziestu trzech kliknięć, e, tak naprawdę na tej kampanii. E, więc tutaj mamy bardzo dużo klientów, do których nasza reklama w ogóle nie dotarła, tylko dlatego, że mamy zbyt niski budżet. No i tutaj ten budżet, ta nasza propozycja, właściwie propozycja Amazonu, to jest aż trzysta procent. Natomiast z mojego punktu widzenia nawet ją w tym momencie zaakceptuję. Dużo gorzej jest w sytuacji, kiedy mamy tutaj budżet na poziomie dziewięćdziesięciu pięciu euro i Amazon mówi nam, że jesteśmy w stanie uzyskać dodatkowe potencjalnie dwadzieścia pięć do siedemdziesięciu pięciu, siedemdziesięciu dwóch kliknięć, ale już za cenę dodatkowych stu piętnastu euro. W takim wypadku dobrym, dobrą zasadą jest to, żeby nie podwiększać tego budżetu o więcej niż do dziesięć do dwadzieścia procent. Jeżeli mamy tutaj dziewięćdziesiąt pięć procent, a tutaj do tego mamy osiemdziesiąt osiem procent, no to możemy zobaczyć, że osiemdziesiąt osiem procent dnia ta kampania działa, więc podniesienie tutaj budżetu o dwadzieścia procent spokojnie powinno zabezpieczyć, e, działanie tej kampanii przez cały dzień. Ja już pomijam fakt, że możecie zawsze zerknąć tutaj na wykres, w którym widzicie dokładnie, ile budżetu wam zabrakło którego dnia i że też są dni, w których tego budżetu wystarczyło. E, natomiast najczęściej są to po prostu weekendy, w których zdecydowanie jest mniejszy ruch, e, w ramach Amazonu. No i tutaj możemy zobaczyć, ile tego budżetu zabrakło i ma adekwatnie zwiększyć te kampanie do tego, żeby te budżety były zapewnione przez cały dzień. Jeśli chodzi o ten materiał, to już byłoby na tyle. Jeżeli te narzędzia i te metody, które wam pokazuję, przydają wam się w codziennej sprzedaży, to zachęcam was do tego, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, abyście nie ominęli żadnego materiału, które dla was nagrywamy. Dziękuję wam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Koniecznie sprawdź nasze pozostałe materiały, a po więcej merytorycznej wiedzy zapraszamy Cię na media społecznościowe.